Hej, czy lubicie telewizję i kino tak bardzo, jak ja je lubię? Jasne, że tak. Czasami zadajecie pytanie, czy to naprawdę możliwe. Wiecie co? Zrobimy Hollywood prawdziwy test. To jest kolejna seria hollywoodzkiego kina akcji. Hollywoodzkie kino akcji, prawda i mity. Dziś o 20:30 w Canal Plus Dokument i Canal Plus 4K.
Cieszymy się, że my wstaliśmy, że państwo wstali skoro świt i że Celina Statkiewicz wstała skoro świt. Przenosimy się do kuchni.
Ale jaka zagadana tam z ekipą, ciekawe o czym oni tak prawią. Halo, halo?
O, macha, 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 dobrze, ale jeszcze Ziemowit Pędziwiatr, który gdzieś tam z tyłu patrzy.
Jestem.
Wszyscy na posterunku.
Jest wszystko dobrze?
Jestem.
No dobrze, bo teraz nas zaskoczyli trochę z reżyserki, że mamy najpierw sprawdzić listę obecności. Skoro w takim razie jesteśmy wszyscy razem, no to oddajmy głos do kuchni. No Celina Statkiewicz na pewno ma coś ciekawego do powiedzenia. A nie, okazuje się, że Celina Statkiewicz nie ma mikrofonu. Dobrze, w takim razie Ziemku, jesteś?
Jestem z mikrofonem.
Literatura polska. W którym utworze Juliusza Słowackiego znajduje się przypowieść o Janku, co psom szył buty?
Janko muzykant?
Nie. Pytaliśmy o Słowackiego. To Kordian.
Jestem jedynym kandydatem, który ma doświadczenie, jest w stanie pogodzić i ma.
Ważne są tylko.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Dziękuję państwu. Dziękujemy bardzo.
A panie redaktor, słucham.
To prezydent Andrzej Duda na Opolszczyźnie.
Wczoraj rozmawialiśmy o tym, czym się różni to biwakowanie, spędzanie wolnego czasu w PRL-u. Basia co prawda spędziła ten czas w Kanadzie. Czym się różni to wypoczywanie w PRL-u od tego wypoczywania dzisiaj? I doszliśmy do wniosku, Basia stwierdziła, że niczym się nie różni, bo tak samo wtedy się piło wódkę, jak i teraz.
No i teraz też wszyscy coraz częściej wracają na działki i właśnie tam wypoczywają.
Wyjazd był w ogóle udany, jak się miało ze sobą jedną albo dwie flachy wody, nie?
No, czyli nic się nie zmieniło.
Pomijam, drodzy Państwo, fakt, dlaczego dano nam znacznie mniej funduszy na prowadzenie kampanii, bo i tak sobie poradzimy, widząc waszą determinację.
Duda godzi się na to, żeby telewizja, która kiedyś nazywana była publiczną, przez cały czas nawołuje do nienawiści, manipuluje, szczuje jednych na drugich. Czy panu prezydentowi nagle znowu zaczął się podobać Jacek Kurski?
Byłem zaskoczony. Ruch Karta Rodziny podpisana przez Andrzeja Dudy. To było coś oczywistego. Wiadomo było, że w te tony urzędujący prezydent będzie uderzał.
Tak może się skończyć parkowanie niezgodne z przepisami, na które reaguje grupa internautów piętnująca nielegalne parkowanie w stolicy.
Żart. Żart, kara, no ja wiem, znaczy, no być może ta pani spędziła, nie wiem, pewnie z kwadrans na odtrawianiu tego samochodu, ale widziałem następnego dnia, że zaparkowała również na trawniku.
W tym przypadku zamiast czerwonej kartki kopa siana, choć to, co robi samozwańczy szeryf, też jest nielegalne.
Spadające drzewa uszkodziły dach kościoła i doszczętnie zniszczyły zabytkową kapliczkę.
W południe odbywały się uroczystości tutaj Bożego Ciała, a wieczorem dokładnie to się stało około 4-5 godzin po tych uroczystościach.
Pytanie jest takie. Kosmetyk, który może być niebieski.
Puder.
Tusz do rzęs.
No trudno.
Oddajemy głos trenerowi Gliwiczan, czyli Waldemarowi Fornalikowi. Posłuchajmy.
Nie, bo dobrze powiedziałeś prawidłowo.
W grze?
Znaczy tak, taką mamy nadzieję, bo wiadomo, że to ciśnienie odnośnie walki.
Pokażemy to do telewizji, że Landadek składy zeszłego roku.
Nie powiem.
Wariaty.
Brytyjską Służbę Zdrowia.
Teraz jedziemy pod Jelenią Górę, a nawet lecimy, bo mowa będzie o modelach latających.
I wracamy do naszej rozmowy o Piaście Gliwice. Mam nadzieję, że perturbacje związane z grą Gliwiczan będą dzisiaj mniejsze niż te tutaj u nas panujące w studiu.
Podczas towarzyskiego turnieju Adria Tour Novak Djokovic grał ze swoim rodakiem Wiktorem Troickim. To był dość jednostronny pojedynek, więc Troicki w pewnym momencie poprosił o pomoc w grze chłopca od podawania piłek. Szybko okazało się, że chłopiec umie grać w tenisa i to na niezłym poziomie. Pierwszą akcję zakończył kapitalnym skrótem. Djokovic nie dał rady dobiec do piłki. Później przebiegł za to na drugą stronę kortu, przytulił chłopca i pogratulował mu.
Teraz zmieniamy temat. Stosowane z umiarem są źródłem witamin, minerałów czy antyoksydantów. Oto rozpoczął się sezon na produkcję nalewek, a nalewki to, jak mówi pani Edyta z Warszawy, lekarstwo. Nalewki, o których powiemy, mam nadzieję, za chwilę, gdzieś nam zaginęły.
Jeżeli nawet nie byliśmy na bieżąco, no to do nas dotarła informacja o czterolatku, który wypadł z taksówki. Wypadł na zakręcie z taksówki, biegł przez chwilę, widok przerażający. Co się jeszcze okazało? Okazało się, że kierowca, taksówkarz to tata tego małolata, tego dziecka.
No i teraz co trzeba robić, jak zabezpieczyć dziecko, żeby do takich rzeczy nie doszło i dlaczego dzieciaki czasem tak harcują, że mają miejsce tego typu zdarzenia? Zacznijmy od tego filmu. A, przepraszam, właśnie kiedy myśmy rozmawiali, państwo go widzieli, zaskoczyli nas nasi koledzy z reżyserki.
Film już... Tak. A nasz słońce oślepiło. Myśmy ten filmik oczywiście widzieli, ale myśleliśmy, że równocześnie będziemy go oglądać z Państwem.
Ja bym chciała jednak usłyszeć coś bardzo mądrego.
Say goodbye.
Przepraszam, to były same mądre rzeczy, ale coś wyjątkowo mądrego od Bartka Jędrzejaka, na którego zawsze mogę liczyć w takich sytuacjach.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo, Mateuszu.
Klasycznej, bo innej nie było.
Bartku, ratuj!
Muzyki klasycznej, bo innej poza ludową nie było. Nie byłoby to łatwe zaprosić Fryderyka Chopina na naszą kanapę. Był introwertykiem, zamkniętym w sobie.
A czy on sobie teraz powtarza?
A czy właśnie, czy Bartek coś tam
Czas na
Bartek chyba sobie...
mamrocze pod nosem?
szczegółową prognozę
O, jest.
O, jest.
pogody to za moment.
Mówi. Teraz z sensem.
Tak sobie mruczę, myślę, opowiadam o Fryderyku Chopinie.
Czego nie jada się z chlebem?
Kiwi.
Gdzie szukamy żartów?
W worku.
Gdzie szukamy żartów? Powiedziałeś, że w worku jakimś z żartami. <laughs> W internecie.
A my już teraz, jak Państwo widzą, przestawiamy się i wracamy do serwisu.
Wszyscy kandydaci oczywiście wiele obiecują, wiele obietnic składają. Który z tych kandydatów gospodarczo ma najwięcej do zaoferowania, jeśli chodzi o naszych wyborców? Przepraszam, budzik. Przepraszam bardzo, już włączyłam.
Najbezpieczniej być niewidocznym, dlatego moloch straszliwy jest mistrzem wtapiania się w tło. Potrafi zmienić kolor stosownie do otoczenia. Ale skąd ten funkowy chód? Moloch, kiwając się w przód i w tył, ma wygląd rośliny poruszanej wiatrem, myląc wygłodniałe oczy drapieżcy.
Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Co w dniu po dniu dzisiaj będzie?
Wiele ciekawych tematów, ale po pierwsze zaskoczę panów informacją, że Polak jest mistrzem Niemiec. Jak to możliwe? Proszę zobaczyć. I miałam nadzieję, że to zobaczymy właśnie w tej chwili, ale pod tą...
Ale to za chwilkę zobaczymy.
Pan Michał Kobosko, reprezentujący sztab Szymona Hołowni. Witam pana.
Witam panią, witam panów, witam państwa.
Pan Wojciech Konieczny, senator z Lewicy. Dzień dobry, dobry wieczór właściwie.
Pan Maciej Konieczny, poseł z Lewicy, ale nazwisko
Ach, już poprawiam, wycofuję się w takim razie i przepraszam pana za tę pomyłkę.
Tak, mam tutaj kartę, w tej kieszeni tutaj.
Tak, tylko w tej kieszeni masz jeszcze, musisz mieć jeszcze coś.
Mhm.
Udało się. I teraz co się wydarzyło? Czytnik kart pokazał nam dokładnie to. A więc całą historię transakcji Filipa. I tutaj na samym końcu widzimy jedna transakcja 3,98 euro. Byłeś gdzieś za granicą.
Tak, ale nie chciałem za bardzo. <laughs> Znaczy, dzięki. Aha, fajnie.
Z takim samym planem Bartosz Staszewski udał się do Pałacu Prezydenckiego. Też nie usłyszał słowa przepraszam, ale wziął udział w spotkaniu z prezydentem. To właśnie z jego relacji dowiedzieliśmy się, jak to spotkanie wyglądało. Bartosz Staszewski, aktywista, wziął ze sobą zdjęcia dzieci, które popełniły.
Grzegorzu, ja nie wiem, czy to jest kwestia pogody. Na pewno nie najlepiej słychać, w związku z tym wybacz, chowajcie się razem z operatorem, bo to nie tylko deszcz, ale i grad w tej chwili już zaczyna padać. Koniecznie uciekajcie.
Pan prezydent mówi bardzo różne rzeczy w czasie kampanii i nie wiem, czy akurat ta jest najbardziej reprezentatywna, jednak jeśli zobaczyć na to, w jaki sposób prowadził tę kampanię w ostatnich tygodniach, no to można było dostrzec metodę, o której już na państwa antenie rozmawialiśmy w przeszłości.
Demolowali prawa nabyte tych, którzy na przykład pracowali w biurze wydającym PESEL-e. Prawa nabyte wielu, wielu urzędników, urzędniczek, którzy byli bibliotekami.
Wśród 34 odnóży jedna z par jest zakończona zgrubieniami, tak zwanymi młotami. Rawka to mistrz boksu o nokautujących ciosach, które zadaje z prędkością pocisku 50 razy szybciej od mrugnięcia ludzkiego oka. To rekord wśród zwierząt naszej planety.
Nawet z wielkimi szczypcami i grubym pancerzem krab nie ma szans.
Krzysiek.
Don Kichot, biedny rycerz.
Co innego jest nauka religioznawstwa, co innego jest nauka o różnych wyznaniach, ale nie praktykowanie na siłę i wmuszanie wszystkim jednej religii, ponieważ wyznawców różnych religii w Polsce jest wielu. Konkludując, państwo świeckie, Unia Pracy ma mnóstwo katolików w swoich szeregach, a religia i przygotowanie do komunii w kościołach.
Proszę.
Don Kichot, biedny rycerz.
Nie! Kochani, przecież on był błędny. No nie pamiętacie.